Zanim zacznę, to chcę Wam powiedzieć, że nie jestem w takim momencie dnia, czy w takim nastroju do medytacji. Mówię to specjalnie dla tych, którzy może czują się podobnie w tych dniach ostatnich albo specyficznie właśnie teraz. Często zresztą też to słyszę, że ja po prostu tak na co dzień od osób, z którymi pracuję, że ja, ja to nie czuję tak się, żeby tak usiąść, medytować, za dużo mam tego wszystkiego w głowie, za dużo tych trudnych emocji, za dużo mi się cały czas kotuje myśli, ja to tak nie potrafię usiąść i się wyciszyć, nie? Więc ja chcę Wam powiedzieć dzisiaj, że te, teraz, teraz w tym momencie ja mam dokładnie taki stan. Byłam cały ten poranek w biegu, pracowałam, robiłam różne rzeczy, mam mega bałagan dookoła, czuję, że wiele <laughs> rzeczy w tych ostatnich dniach mnie przerasta, nie ogarniam, różne emocje są we mnie. Dzisiaj się czuję lepiej, ale ostatnich parę dni gdzieś też rzeczywiście doświadczałam trudnych emocji, taki ciężar po prostu w klatce piersiowej. No, więc mówię to, tak jak wcześniej wspomniałam, głównie dlatego, żeby bez względu na to, jak teraz doświadczasz tych dni i tego czasu, to żeby bez względu na to dawać sobie taką przestrzeń puszczania, przestrzeń przerwy, chociaż na chwilę. To jest w ogóle bardzo ważne w życiu, bez względu na okoliczności, na kontekst, na sytuację, a teraz może nawet jeszcze ważniejsze. Więc ja jestem w tym swoim rozbieganiu teraz, z poczuciem, że mnóstwo rzeczy mam na liście na dziś, a czas ucieka. Emocje związane z tym, co się dzieje, co widzimy też cały czas w mediach społecznościowych, różne rzeczy, które się pouruchamiały we mnie też na poziomie emocji. I z tym wszystkim teraz tutaj siadam. Z tym wszystkim.
Z tym, że przed chwilą, zanim zaczęłam, jeszcze wylała mi się kawa, pewnie przez to, że, że po prostu jestem też w jakimś takim stanie. I z tym wszystkim, co dzisiaj, co teraz, do tego momentu jest we mnie, daję sobie teraz te piętnaście minut. Okej, teraz, ten czwartek, <laughs> zapomniałam jaki mamy dzień, w ten czwartek, ten chociaż jeden raz w ciągu tego całego dnia siadam na te piętnaście minut. Zamykam oczy, zamknij sobie też oczy, usiądź z prostym kręgosłupem, najlepiej z podparciem jakimś dla pleców. Zatrzymuję się po prostu. Z tym wszystkim, w tym wszystkim. Chociaż moje ciało, które teraz jest trochę na takim e, poczuciu zagrożenia, gdzieś chce biec, cały czas coś robić. Wszystkie systemy są teraz uruchomione, żeby zerwać się i biec, działać, czymś się zająć. Albo może właśnie chociaż się czymś otumanić, odwrócić swoją uwagę, oglądać może filmy. I teraz może jest trudno, jest po prostu trudno tak usiąść, zatrzymać się w działaniu, nie rozpraszać uwagi i nie uciekać od tego, co się dzieje w ciele, nie uciekać od tego, co się dzieje w głowie. Może być to bardzo trudne. I w takich momentach samo to, że to robisz, że się mimo to zatrzymujesz, pomimo może tego oporu, tej trudności z tym związanej, ale mimo to siadasz, zamykasz oczy, nastawiasz budzik na te piętnaście minut i tyle. I czasem to, to już jest bardzo dużo. To nie musisz tu teraz osiągać jakichś stanów medytacyjnych.
To, że pomimo wewnętrznego rozedrgania, które pcha do przymusu działania, że pomimo to ty się zatrzymujesz, to już jest potężny ruch, budujący potężną umiejętność. I może ten głos w tobie krzyczy, może rozpacza, lamentuje, płacze, może jest wściekły. Niech sobie to wszystko będzie. Siadasz z tym wszystkim teraz. Nie po to, żeby od tego uciec, ale po to, żeby mimo to, mimo to być w stanie się zatrzymać i wytrzymać. Zatrzymać się i wytrzymać ten napór wewnętrzny. Znieść, nauczyć się znosić ten napór wewnętrzny i na nim nie działać. Chociaż przez te piętnaście minut. I bardzo delikatnie, łagodnie przeskanuj swoje ciało, puść twarz. Puść to, co masz w twarzy, to, co trzymasz w szczęce, w mięśniach. Te napięcia są bardzo subtelne, ale mają ogromny wpływ na to, jak się czujemy w naszym życiu. Więc puść, pozwól twarzy opaść. Puść ramiona, pozwól też im opaść. Otwórz dłonie, luźno połóż je na kolanach. Puść brzuch, to co tam trzymasz w brzuchu. Tak jakbyś rozsupływała, rozsupływał ten węzeł tam. Delikatnie puść. Otwórz klatkę piersiową. Tu. Tu jesteś otwarty, otwarta. Jestem otwarta.
Puść nogi i stopy, palce u stóp, rozluźnij. Dopiero jak poszłam teraz tam do stóp uwagą, to się zorientowałam, że mam przykurczone palce u stóp. Nie byłam tego świadoma. I pozwól sobie w takim puszczeniu wszystkich mięśni, całego napięcia, pozwól sobie przez chwilę tak być. Tak jakbyś też mentalnie wypuścił, wypuściła wszystko z rąk teraz. Wypuściła, wypuścił myślenie o tym, co się dzieje, o sytuacji. Na chwilę, na te parę minut puszczam to, wypuszczam te sznurki z rąk. Oddycham z brzucha. Jestem w tym puszczeniu. Jak się zorientuję, że gdzieś coś mi się napina, to puszczam. Jestem uwagą przy swojej otwartej klatce piersiowej. I zobacz, że teraz, w tym prostym momencie, bez względu na dramatyczną sytuację, która teraz ma miejsce, a może też w twoim życiu osobistym do tego dzieje się coś trudnego. Może jakaś choroba, może jakieś problemy, trudności. Pomimo całej trudnej sytuacji, w jakiej może jesteś, daj sobie rozpoznać, że ten moment, ten prosty moment teraz, tylko teraz, że on jest okej.
I że w trudnej sytuacji, nawet bardzo trudnej, na którą może nie mam wpływu, nie mogę jej zmienić, to mogę zaopiekować się tym prostym, bieżącym momentem. Tym, co teraz, że teraz siedzę, jestem. I że ten moment jest okej. Że temu momentowi nic nie jest. Że kiedy sprowadzam siebie i swoją uwagę do tego bardzo, bardzo prostego, króciutkiego momentu teraz, to nawiązuję kontakt z tym, że jestem okej. Że jestem okej, mam się dobrze. I teraz pozwól sobie chociaż na chwilę puścić się tak całkowicie. Teraz, kiedy może udało się rozluźnić trochę ciało, przytulić się swoją uwagą do tego prostego momentu. To teraz pozwól sobie na koniec, na chwilę puścić się w głąb. Tak jakby to wszystko, co dzieje się na powierzchni twojego życia, rzeczy do zrobienia, problemy do rozwiązania, trudna, koszmarna sytuacja polityczna i tak dalej. To wszystko tam się dzieje. Ma swoje znaczenie, ale ja mogę wybrać kiedy i teraz jest ten moment, kiedy na chwilę to wszystko zostawię, puszczę się tego, co trzymam tam na powierzchni i pozwalam sobie opaść w głąb, w głąb tego oceanu. Pozwalam sobie teraz.
Te rzeczy tam cały czas są na powierzchni. Może nawet do mnie docierać ich jakiś tam szum w postaci myśli, że to, to masz zrobić, tamto masz zrobić, ale zobacz teraz to, a co będzie, a co i tak dalej. I to płynie, to tam szumi cały czas. Ale ja pozwalam sobie opaść jeszcze głębiej. I zobacz sobie, że tutaj jesteś całkowicie bezpieczna, bezpieczny w tej ciszy. W tej ciszy swojego istnienia. W tej ciszy tego momentu, któremu nic nie brakuje. Bo jesteś, siedzisz, nic się nie dzieje. Daj sobie rozpoznać, że tą potężną ciszę i przestrzeń cały czas nosisz w sobie. To jest ta niezwykła część ciebie, do której możesz mieć zawsze dostęp. Nawet kiedy dzieje się tam na powierzchni źle, kiedy wydarzają się trudne rzeczy, to tak na koniec zawsze mogę mieć dostęp do tego prostego momentu teraz. Możesz sobie otworzyć teraz oczy i jeszcze przez chwilę, przez minutę pobyć z tym. Z tym rozpoznaniem, że tak na koniec jest ten moment, który ma się dobrze. I że ja za chwilę wrócę do tych różnych spraw, do ogarniania, do załatwiania, do wykonywania rzeczy z listy, którą może mam na dziś.
Ale mam już w sobie dostęp do tej nieskończonej przestrzeni i ciszy, który odzyskałam teraz. Oddychaj jeszcze przez chwilę, posyłając uwagę do tego oddechu i zapraszam Cię do dawania sobie takiej chwili, przestrzeni i ciszy codziennie. Nieważne jak źle jest, nieważne co się dzieje, nieważne jaka potężna burza w Tobie się wydarza. Powolutku, łagodnie zawsze możesz się na chwilę zatrzymać. I to jest to, co nasze wewnętrzne systemy bardzo potrzebują. Układ nerwowy, on jest strasznie przeciążony. Całe ciało, mentalnie, nasza psychika. To jest trochę tak, jakby zmyć z siebie, spłukać z siebie to wszystko, co nas tak dociąża. I potem te rzeczy znowu będą się do nas przyklejać. Dlatego tak bardzo ważna jest ta praktyka, bo to jest jak taka codzienna higiena. Przede wszystkim mentalna, a ma ogromny, potężny wpływ na naszą psychikę, na nasze ciało. Życzę Wam dobrego dnia. Ściskam Was bardzo. Pa.